Mnie nie będziemy już słuchać, będziemy słuchać Szymona Szewczyka, bardzo rozradowanego, który koniecznie chciał być teraz, więc Szymonie, powiedz, jak bardzo ważne jest dla was to zwycięstwo dzisiaj.
Posłuchaj, winner takes it all. Tak to jest, zwycięzca bierze po prostu wszystko, więc dlatego ty chciałeś Bartka, ale ja ci powiedziałem, no niestety, cyfra rządzi w tym momencie, my wygraliśmy, jest 3-0, naprawdę cieszymy się niezmiernie. Ktoś mi dzisiaj powiedział, co jest z tobą, czemu nie zdobyłaś? Ja nie muszę zdobywać punktów. Najważniejsze jest dla mnie to, że ja mogę pomóc drużynie, mogę, że tak powiem, i jestem w tym zespole. Cieszy najbardziej wygrana. To jest wygrana zespołu, to jest wygrana tego klubu. Awansowaliśmy do półfinału. W pewnym sensie bardzo ważne dla nas. Zdajemy sobie sprawę, kto będzie najprawdopodobniej naprzeciwko nas w tej batalii półfinałowej. Co można powiedzieć? Mimo dzisiaj jakichś wzlotów i upadków, jesteśmy plus 9, naprawdę gratulacje dla wszystkich chłopaków. Ja się cieszę niezmiernie.
Wielki sukces, ale trzeba powiedzieć, że Aaron Johnson i Mark Carter to są zawodnicy, jakich mało jest w tej lidze, prawda? No prawdziwe gwiazdy, oni biorą piłkę, troszeczkę czasami moglibyście nawet być jako widzowie, pracujecie na nich, ale oni robią rzeczy niewiarygodne. Jak ocenisz tych graczy?
Posłuchaj, dla nich najłatwiejszą pracą jest wtedy to, jak my zaczynamy się dzielić tą piłką. Kiedy ta piłka chodzi, każdy po kolei jest otwarty. Gdzieś jest penetracja, jest odrzucenie, jedna, druga. Wtedy przeciwnik tak naprawdę nie ma szans. Kiedy my zaczynamy grać nasz schemat, czyli tak zwany jakiś gdzieś pick and roll, Aaron gdzieś wjeżdża i nie wie do końca, co z tą piłką zrobić. Wtedy zaczynają się właśnie nasze problemy, jakieś dziwne straty i tak dalej. Ale on też jest człowiekiem, on też może się pomylić, więc my, tak jak powiedziałeś, mimo że statystujemy, podejdziemy, poklepiemy, dawaj, posłuchaj, podziel się piłką. Tam jest jeden człowiek, nie podaj do mnie, tylko zobacz, tam na przykład był Maja, a tam był na przykład Hanas, albo ktoś, podaj do Shona. Więc staramy się, cała ta drużyna żyje i ławka, i, że tak powiem, każdy zawodnik, który gdzieś gra.
Miałeś już w wielu mocnych zespołach. To jest zespół, który może rzucić wyzwanie każdemu w tej lidze po tej serii. Jak uważasz? Masz doświadczenie ogromne z wielu miejsc.
Wiesz co, doświadczenie doświadczeniem. Każda seria jest inna, każdy przeciwnik jest inny. Nie oszukujmy się, naprawdę kibicuję i Stelmetowi, i Polpharmie, ale no, czy Polpharma będzie w stanie, że tak powiem, pokonać mistrza już w ćwierćfinale? Nie wiem, nie chcę typować. Ja życzę, że tak powiem, żeby nikomu się nie przydarzyła kontuzja. Dzisiaj sami widzieliśmy, że gdzieś w ostatnich akcjach potrafi gdzieś ktoś spaść źle. Mam nadzieję, że wszystko będzie z Mają w porządku. Natomiast czy my będziemy w stanie? Nie wiem, to pokażę. Zobaczymy, co jest z Mają, zobaczymy jak, że tak powiem, teraz będziemy mieli kilka dni przerwy, będziemy mogli się zregenerować. Ja już się nie mogę doczekać.
I my również. Dziękuję bardzo, gratuluję Szymonowi Szewczykowi.
Dziękuję.
Prawda, jak Szewczyk mówi, to trzeba słuchać, aż sam się boję o moją posadę jako komentator. Jak Szymon skończy, to myślę, że bardzo chętnie będziemy go tu widzieli, żeby dołączył do naszego grona ekspertów, bo ma gość gadane.
Ogromny sukces Stali Ostrów. Drużyna, która od niedawna jest w elicie Polskiej Lidze Koszykówki, szturmem przechodzi przez ćwierćfinał playoff. Dzisiaj też imponujące zwycięstwo. Warto zwrócić uwagę aż na 36 punktów spod kosza. Oni naprawdę dobrze czuli się w tej fizycznej koszykówce. Mimo że zbiórki były wyrównane. W drugiej połowie Stal już traciła tej piłek mniej. Miała ostatecznie tylko 21 strat. Oni prowadzili w tym meczu przez blisko 32 minuty. Wygrali zdecydowanie zasłużenie. I tak jak mówili Szymon Szewczyk z Adamem Romańskim, Carter, Johnson, no to są dwóch graczy. Nie wiem, czy to nie jest w tym momencie najlepszy duet zawodników obwodowych w całej polskiej lidze koszykówki.
Będą mogli się sprawdzić już w półfinale, więc zobaczymy ze Stelmetem lub Polpharmą, ale 2-0 prowadzi Stelmet dzisiaj o 20:00 kolejny mecz. Zapraszamy na niego na stronie ligi. MKS Dąbrowa Górnicza, BM Slam Stal. No super mecz, myślę, BM Slam Stal jednak dzisiaj, mimo 21 strat.
O naprawdę, żeby popełnić 21 strat i być w stanie wygrać, to świetne spotkanie. Zabrakło MKS-owi dwóch Polaków, Parzeński, Pamuła i skuteczności za 3.